Cześć, to ja, Wikso. Była przerwa z powodu tego, że ja się przyszykowałem na mój turniej piłkarski. Przepraszam za... Przepraszam, mam ćkawkę. Poza tym przygotowałem, szykowałem się na turniej. No i szykowałem się na turniej i dalej szykowałem się na turniej. Nie no, tak na serio, tur turniej był tak tragiczny. Ostatnie miejsce, wszystko przegrali, wszystko przegraliśmy. Przykro mi to mówić, ale wstyd mi trochę za, mo za moją drużynę. Ja gdzieś w pięciogodzinnym turnieju grałem jakieś dwanaście minut, bo bardzo mało grałem ogólnie. A poza tym drugi odcinek wbijania dwudziestej rangi, znaczy klasy na Emz. O, o mój bo... Aha. Strefa mnie, strefa mnie pokonała. Good, good. Yeah, yeah. Nie chce mi się. Ewidentnie. dwudziesta trzecia, ja tu nagrywam film. Znaczy, edytuję film i teraz właśnie przegrywam. Tak, bo mnie dwa teamy podjeżdżają. G G's bro, good fight. Przepraszam, przepraszam, jak coś czasami będzie szeleścić, ale ja leżę na łóżku. W sumie dzisiaj miałem dwa turnieje. Przepraszam, telefon mi się obrócił. Telefon mi się znowu obrócił. Ogólnie miałem dzisiaj dwa turnieje w piłce nożnej, w prawdziwym życiu i w Fortnite. Szkoda, że nie, szkoda, że nie ten na pieniądze. Ale lotnia też fajna. O! O mój... Ach, ta ciekawka mnie... Po prostu wiecie co. Pokona. Przepraszam za tę ciekawkę. Frank, chodź tutaj. No chodź, a nie! Co uciekasz, Frank? Frajer. Loser. Oh my god. Czy, czy El Primo właśnie zużył swój walony gadżet? A masz, a masz, a masz, masz. No. Nie. A macie, a, ma, a, a Rosa mnie zaraz... Rosa, Paweł Rosa mnie zaraz pokona. No i się zaczyna. Ty, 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 Spike. Spike, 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 Spike.
Brawo ja. Ty mi teammate zostaw, ziutek. Używam ulta. I benz, benz, benz. Leży jeden z K B D. Benz, benz, benz. Leży drugi z K B D. No ale nie mój, bo on mi zabrał killa. Fajnie. Leży jeden z K B D, wyryzujecie, a ja może zamknę w końcu ten mor. Nie dokończę dobrze. Wolę uniknąć bana. Okej. Okay. Dobra. Gówno. Dobra, mi się nie chce tego już ten. I gówno. Mi się nie chce gadać kupę jak jakiś pięciolatek. Co jak co, jestem jeszcze mega, mega młody, życie przede mną jest. Nie mam trzynastu lat. Wiem i zaraz pewnie wszyscy, którzy to obejrzą, będą się mnie czepiać, dlaczego ja takie słowa mówię. No właśnie. Nie wiem, to nie mam wam jak odpowiedzieć, skoro nie wiem, no. Nie, małpa! Małpa! Małpa w moim teamie. Małpa w, małpa P L w moim teamie. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz, debilu? Ej, ludzie, wiecie co? Ty, H, E, B, I, L. Rozumiecie? Debil. Aha, zostaw mnie. Bezdomny do mnie podchodzi. Chwila. Ła. Znowu się grę zrobić za pięć minut. O nie, ziu... Ziutek. Zostaw ty mi tego cuba. Bra, małpa! Małpa, czemu nie weszłeś i nie, zabra... nie zabrałeś tych cubów? Ty głupi jesteś jednak, wiesz. O, Nita i Bruce. A macie! No i przegraliśmy. Dobra, dobra, bo ta małpa grać nie potrafi. Ja w strefie jestem, dobra. Uży... Możesz użyć ulta, ziomek. Użyję ulta. Przyszłość przewidziałem. Widzicie, widzicie, jak jestem magiczny? Magiczny jestem. I'm magic. Mag magik? Nie, nie ten, który skoczył z ok. Dobra. Mam szacunek do magika, lubię go. No ale nie jestem fanem ogólnie takich piosenek. Dobra, papa, już prze przegraliśmy, bo on co zrobił?
To chyba nawet dosłownie gówno zro zrobił. Mi się zaraz gra zrobi i mi się nie chce tego nagrywać. Fragiel klipy. Jak coś. Pra- jeśli, jeśli dobrze pamiętam, to są moi znajomi. Tutaj mój kod I D to jest Fragil Klipek Ty. Klipek. To było moje stare konto. Chyba Klipek, czy chyba te konto Klipkety, Klipkaty zamieniłem właśnie na Wixo. Czyli na, czyli na to, jeśli dobrze pamiętam. Muszę, jeśli to nie jest to, to muszę usunąć wszystkie filmy, bo nie chcę, żeby ludzie zobaczy, zobaczyli moją twarz. Jezus Maria. Dramę będę miał wtedy. <laughs> Mm, ty się, chłopie. Ty nie rób mi emotki, tylko się ruszaj. Już przegraliśmy. Już przegraliśmy, bo ten potężny... Chłopie, co ty robisz? Bożena! A Bożena, co ty robisz? Bo... Bożenka, co ty robisz? Chłopie, ja tak na sercu ty rusz dupę, a nie! No, no debil. Dobra. Błagam, ty mi tutaj... No co za walony debil. Chętnie bym mu zwyzywał rodzinę i w ogóle jego wszystkich przodków i w ogóle jego. Ale nie, bo nagrywam to na YouTube'a. Rage'owałem się giga mega czad. Giga sigma skibi. Może zamknę tę mordę już w końcu. Zwyzywa- rage'owałem się, gdy przegrałem przez tego gościa. Wyzywałem jego, jego rodzinę i w ogóle. Podobno mam spektrum, spektrum autyzmu, jeśli dobrze wymawiam. Nie wiem. Na pewno wiem, na pewno wiem, że mam problemy z zaśnie, z, że mam bez, prawdopodobnie, nie wiem, obstawiam, że mogę mieć bezsenność i problemy z nerwami. Ewidentnie. I ze słownictwem. To też. Hat trick! Hat trick! Hat tricka właśnie mam.
Co ty, ziutek, tam robisz? Ty weź czegoś tam dla dorosłych nie uprawiaj z tym zadymiarzem, bo wstyd będzie. No i Edgejus. Boże, gej przyszedł i wszystkich zdenerwował. No. Geju, ty walony, emosie zasrany, zostaw tym... Gdzie ja strzelam? Błagam, weź, chłopie, nie bądź małpą. Nie jesteś małpą. Jesteś durną, waloną małpą, co ty, ty debilu robisz, no. Powstrzymuję się i tak, tak jakbym trzasnął w ten telefon, no w sumie trzasnąłem, ale nieważne. My honest reaction. Nie wytrzymałem, no. Błagam, dajcie mi skończyć ten film, bo mi się już gra zaczęła. Chłopie. Ech. Penny. No chyba Penny. Nie, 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 nie. Nie, ja wolę inną wersję. Ale chłopie, ty coś rób. Rób coś, rób coś. Strzelaj do niego. Strzelaj do... Właśnie robię moje dzikie densy. O, że mu łbem trzasnął i łatwy win. Nie wygraliśmy. <laughs> Zobaczmy, co ten teammate zrobił. Wiecie, co on zrobił? Gówno zrobił. To muszę powiedzieć, co zrobił. Papa, subskrybuj!